Dlaczego na Wawelu leży serce Józefa Piłsudskiego, ale nie jego ciało? Józef Piłsudski, ojciec polskiej niepodległości, zmarł dwunastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Cała Polska pogrążyła się w żałobie, ale jego pogrzeb wywołał kontrowersje, które trwają do dziś. Oficjalnie ciało Piłsudskiego spoczywa na Wawelu obok polskich królów, ale to nie cała prawda o jego spoczynku. Na Wawelu, w kryptach wieszczów, ciało marszałka zostało złożone tymczasowo. Po protestach między innymi krakowskich profesorów, którzy nie chcieli, by dzielił miejsce z Mickiewiczem i Słowackim, ciało przeniesiono do krypty pod wieżą Srebrnych Dzwonów, gdzie spoczywa do dziś, a jego serce. Piłsudski sam zdecydował, że ma być pochowane z jego matką, Marią Piłsudską, na cmentarzu na Rosie w Wilnie, ukochanym mieście z dzieciństwa. Tam znajduje się symboliczny grób, na którym widnieje prosty napis Matka i serce syna. To nie pomyłka, nie metafora, to dosłowna prawda. W Wilnie spoczywa serce Piłsudskiego, na Wawelu jego ciało. Dlaczego? Bo marszałek był człowiekiem symboli i wiedział, że nie wszystko da się zamknąć w jednym grobie. Polska była dla niego wszystkim, ale Wilno to było jego serce. Zasubskrybuj, jeśli chcesz więcej prawdziwych historii, o których nie mówi się w szkole.